Dzień dobry. E, Na Węgrzech podczas jednego z wydarzeń sportowych zaszła e, przykra okoliczność, że e, pewni kibice z, z małego kraju zwanego Izraelem e, powiedzieli to, co niektórzy mówią od dawna, kłamliwe e, narracje na temat e, Polski. No i tutaj się podnoszą e, słuszne oburzenia, tylko że wielu ludzi nie widzi rozwiązania. Rozwiązanie jest proste. Ambasador na dywanik, e, domaganie się ukarania tych, co te plakaty wywiesili, ale najważniejsze jest bojkot izraelskich firm i ich towarów. Wiele firm e, z tego kraju ma interesy w Polsce. Gdyby te interesy były po czymś takim z miejsca zagrożone i przestałaby płynąć kasa i dobre kontrakty, zaraz takie zachowania by się skończyły i byłyby tępione nie przez nasze służby, ale przez służby izraelskie.